Hej, cześć, siemanko moi drodzy, zwycięzcą ostatniego pakietu Vertex jest ta osoba, a jako że zostawiliście niesamowitą liczbę łapek, mam dla was drugi pakiet Vertex, który będzie do wygrania. Co należy zrobić? Strzelić łapkę w górę, komentarz i subskrypcję oraz obejrzeć film do końca, bo to moja prośba, bo tam będziecie mieli jeszcze kilka informacji na ten temat. Ja bez zbędnego przedłużania lecę sobie do najdziwniejszych miejsc i najdziwniejszych sposobów na wygraną w Fortnite Battle Royale, a wy oglądajcie film do końca. Piona! Pierwszym bardzo dziwnym sposobem na wygraną było to granie na kontrolerze od konsoli Wii. Możecie sobie wyobrazić, jak bardzo musiały boleć ręce gracza, który grał na tym kontrolerze. Ze względu na to, że tam trzeba cały czas trzymać ręce do góry i cały czas po prostu wskazywać swojej postaci, jak ma poruszać się podczas gry. To możecie zobaczyć w tym momencie na ekranie. Jest to naprawdę bardzo, bardzo trudne, a tego wyzwania podjął się jeden youtuber i co najciekawsze, wygrał tym oto sposobem grę. Jest to jeden z najdziwniejszych sposobów, które w ogóle widziałem w Fortnite Battle Royale, do tego, aby po prostu wygrać cokolwiek, jakąkolwiek grę. Myślę, że challenge bardzo, bardzo trudny, a to sami możecie zobaczyć w tym momencie na ekranie, jak jakimś cudem ostatnim rzutem na taśmę trafił ostatni strzał właśnie nasz youtuber, który to zabija przeciwnika i zdobywa Victory Royale. Bardzo trudna opcja, ale wydaje mi się, że warta, jeżeli wygramy właśnie tym sposobem grę. Dajcie znać w komentarzu. Kolejny już śmiałek, który odważył się na bardzo dziwną propozycję, była to gra w Fortnite Battle Royale na bounce padach. Tak, na bounce padach, dance padach, czy jakkolwiek możecie to nazwać. Pewnie nawet nie widzieliście, bo kiedyś bardzo, bardzo dawno temu popularne były takie dance maty, na których to mogliśmy sobie tańczyć, uderzając w strzałki. Jednak jeden z naszych graczy postanowił, że zagra na tej macie w Fortnite, co było niesamowitym wysiłkiem i niesamowicie trudne. Co prawda nie zdobył on Victory Royale właśnie na tej macie, natomiast musiałem wam to pokazać, jak mniej więcej się na tym gra, bo to jest naprawdę bardzo, bardzo ciężkie. Pewnie wielu z was nawet już nie pamięta, że takie dance maty w ogóle istniały, bo były one popularne bardzo, bardzo dawno temu, natomiast w Fortnite też mieliśmy właśnie taki mały akcent, który to pozwolił właśnie graczom zagrać na takiej właśnie macie. Kolejnym dziwnym sposobem na grę, a w zasadzie dziwnym miejscem na grę było to granie w McDonaldzie. Kiedy to dwóch youtuberów podłączyło się do telewizorów w McDonaldzie, gdzie było pełno ludzi i grali właśnie tam w Fortnite Battle Royale. Co najlepsze, grali sobie duo, więc zajęli dwa telewizory, podłączyli dwie konsole, włączyli się do Wi-Fi od Maca i po prostu zaczęli grać w Fortnite. Jest to naprawdę dziwna sprawa, bo wydaje mi się, że ja nigdy w Fortnite Battle Royale nie grałbym w McDonaldzie, tym bardziej, że pewnie poszedłbym cokolwiek zjeść tam. Natomiast oni sami zobaczcie, jak sobie radzili, widzicie to pewnie w tym momencie na klipie. Jest to dosyć śmieszna sytuacja, ale takich jeszcze w dzisiejszym filmie na pewno będzie więcej. Sami zobaczcie, jak to wygląda. Kolejne już bardzo dziwne, a w zasadzie mroczne miejsce na zwycięstwo w Fortnite Battle Royale to nawiedzony dom Drakuli, w którym to był turniej, w którym do wygrania było około pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Jeden z graczy podczas strachu, podczas takiego nawiedzonego domu mógł uzyskać aż siedemnaście fragów i wygrać grę, tym samym wygrywając pięćdziesiąt tysięcy dolarów.
Sami zobaczcie, że dom jest naprawdę mroczny, a atmosfera, w jakiej gracze poruszali się w grze, była również naprawdę mroczna. Wydaje mi się, że absolutnie nie zdecydowałbym się na grę w takim domu, ze względu na to, że zakładając słuchawki nie wiedziałbym, co dzieje się dookoła mnie i bardzo, bardzo ciężko byłoby tam się skupić na czymkolwiek, poza tym, żeby po prostu dbać o własne bezpieczeństwo. Nawiedzony dom, dom Drakuli to bardzo wiele legend i bardzo wiele mitów na ten temat i pewnie nic się tam takiego złego nie dzieje, natomiast sam turniej był świetną inicjatywą i wydaje mi się, że każdy z nas chciałby spróbować tam zagrać. Zobaczcie, jak siedemnaście fragów zdobywa jeden właśnie z graczy na turnieju Fortnite Battle Royale w nawiedzonym domu Drakuli. I kolejne już dziwne miejsce, w którym miała miejsce wygrana w Fortnite Battle Royale, to pełna biblioteka. Jarvis wraz ze swoim kolegą postanowił, że zagra sobie w Fortnite w bibliotece. Wśród ludzi, którzy wysyłają sobie po prostu listy do swoich wnuczków czy do kogokolwiek innego, wysyłają maile, a tutaj będzie grane duo Fortnite'a. Sami zobaczcie, jak to śmiesznie wyglądało. Dodatkowo, co najlepsze, udało się wygrać tą grę, co spowodowało niesamowitą radość dwóch graczy, ale na szczęście stonowali szybko, że są w bibliotece i nie mogą tak za bardzo się głośno cieszyć, a wydaje mi się, że opcja właśnie dla tych graczy była strasznie ciekawa. Ja sam chciałbym spróbować zagrać w Fortnite w takim dziwnym miejscu. Swoją drogą zaproponujcie je w komentarzu, a może zrealizujemy taki challenge, gdzie będziemy mogli po prostu sobie zagrać w jakimś dziwnym miejscu w Fortnite Battle Royale. Co wy na to? Dajcie znać, jeżeli uda nam się wygrać, to po prostu zrobimy jakiś konkurs dla was.
Yo! Oh my god, bro. I just won Fortnite in the library.
No i kolejna już rzecz, którą chciałbym przedstawić w dzisiejszym materiale, to niebezpieczny pad Morksa. Morks postanowił przybić różne ostre przedmioty do swojego pada, dzięki czemu po prostu pad stał się strasznie niebezpieczny. Były tam pineski, wkręty i różne tego typu rzeczy, a nawet przyciski L B i R B zostały przybite gwoździe, które to po prostu kaleczyły gracza, jeżeli zrobił on cokolwiek źle. Morks nadał sobie, że minimalnie w grze, której wygra, musi zdobyć trzy fragi i tak oto zrobił. Po prostu używając tego pada zdobył trzy fragi i ostatnim pięknym, czystym headshotem pokonał swojego przeciwnika, dzięki czemu mógł bez problemu wygrać swoje Victory Royale na tak niebezpiecznym padzie. Wydaje mi się, że jest to dosyć dziwna sprawa, bo samemu okaleczając się po prostu takim padem ciężko jest wygrać grę. Dajcie znać w komentarzu, jak wy widzicie swoją grę na takim padzie oraz czy chcielibyście, abyśmy na przykład sami spróbowali tego na swoim kanale. McDonald Biblioteka to mały pikuś przy tym, co zrobił jeden z youtuberów Fortnite. Oczywiście postanowił on zagrać na ekranie boiska N B A. Kojarzycie te wielkie ekrany, które znajdują się na samym szczycie boiska, gdzie lecą tam powtórki i różne tego typu rzeczy, które to po prostu są podczas meczu N B A. Natomiast jeden z graczy postanowił, że wolno tam zagrać w Fortnite'a. Podłączył on Xboxa, pada i po prostu zaczął grać. Nie jest to największy ekran, na którym grali gracze w dzisiejszym odcinku, natomiast też robi on niesamowite wrażenie.
Wydaje mi się, że ja sam chciałbym zagrać na takim ekranie w Fortnite Battle Royale, jednak ja na padzie po prostu się absolutnie nie nadaję, więc mogłoby być to całkiem ciężkie. Ale zobaczcie, że takie rzeczy również dzieją się w Fortnite, co jest naprawdę mega dobrą inicjatywą. Dajcie znać w komentarzu, co wy o tym myślicie, a ja przechodzę sobie dalej. Tym razem przechodzimy do największego ekranu i największego boiska, jakie miało miejsce w Fortnite Battle Royale. Ze względu na to, że jeden z graczy postanowił zagrać na boisku do baseballa na największym ekranie znajdującym się na nim. Sami widzicie klip w tym momencie na materiale, który to po prostu jest niesamowity. Wielki ekran, wielkie boisko i wielki gracz, który to po prostu wygrywa grę bez problemu na takim ekranie. Ciekaw jestem, jak to jest z opóźnieniami właśnie na takim ekranie, bo wydaje mi się, że każdy z nas po prostu chciałby zagrać na tak wielkim ekranie. Nawet nie jestem w stanie powiedzieć, ile cali ma ten ekran, natomiast robi on zniewalające wrażenie w porównaniu do tego, co znajduje się dookoła, więc ekran musi być całkowicie wielki. Dajcie znać w komentarzu, czy kiedykolwiek chcielibyście zagrać na takim ekranie, na przykład na finale Ligi Mistrzów, czy gdziekolwiek, bo mi wydaje się, że jest to całkiem ciekawa historia, która jest nie do zapomnienia. I przedostatnie już na dzisiaj miejsce, które wybrałem do dzisiejszego materiału, to granie pod wodą, a również zrealizował je Jarvis. Jarvis po prostu grał pod wodą i po każdym zdobytym fragu zanurzał się w wodzie na trzydzieści sekund. Zapytacie, co z padem? Pad cały czas był pod wodą i coraz... Pad cały czas był pod wodą i zanurzał się to coraz, coraz głębiej. Oczywiście pad do Xboxa jest całkowicie wodoodporny, więc nie było z tym żadnego problemu. Czasami tylko rozłączało właśnie pada z konsolą, co powodowało dosyć duże utrudnienie dla gracza. Ale Jarvis mimo wszystko zdobył, zdążył zdobyć idealnego ostatniego fraga, co spowodowało, że wygrał grę po prostu grając częściowo pod wodą. Jest to bardzo wielkie osiągnięcie dla tego gracza, ja osobiście mocno mu kibicuję, ze względu na to, że bardzo wiele akcji już z nim oglądałem, które były naprawdę niesamowite i śmieszne. Dajcie znać w komentarzu, czy znacie Jarvisa, a jeśli nie, no to link macie do niego w opisie do tego materiału. No i niewątpliwy numer jeden już w dzisiejszym odcinku to oczywiście balon na gorące powietrze. W balonie na gorące powietrze również grane było w Fortnite Battle Royale i był on naprawdę bardzo, bardzo wysoko, co możecie zobaczyć w tym momencie na materiale. Balon całkowicie wznosił się w powietrze i był całkowicie bezwładny, a mimo wszystko gracze grali w środku niego w Fortnite Battle Royale. Nie wiem, czy czułbym się komfortowo na takiej wysokości grając w Fortnite, ale gracze widocznie absolutnie bez problemu mogli sobie tam po prostu grać. Wydaje mi się, że jest to dosyć szalone i ja osobiście pewnie nie zdecydowałbym się na to, a wy możecie dać znać w komentarzu, co o tym myślicie, ze względu na to, że są to naprawdę szalone miejsca, których to ja osobiście nie zdecydowałbym się nagrać czy zagrać w ogóle w Fortnite Battle Royale. Dajcie znać w komentarzu. Dzięki wam bardzo za oglądanie tego materiału, mam nadzieję, że wam się spodobał, a jeżeli wam się spodobał, to strzelcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję, oglądajcie materiał do końca. Trzymajcie się i do zobaczenia, cześć!